Koniec serii. Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik został seryjnym.
Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dzisiaj pogramy sobie w dywizji Diament 2 i pójdziemy na Aleję Barona postacią Kayle, natomiast na początku podsumujmy sobie statystyki ostatniego odcinka. Ostatnim odcinkiem był Melissa, na uspokojenie triple kill w Mythic 5 w ciągu 22 godzin i 38 minut. Odcinek ten znalazł się na trzecim miejscu według rankingu liczby wyświetleń z wynikiem 688 sztuk. Dodatkowo pod tamtym odcinkiem udało Wam się dobić 55 ocen pozytywnych, za co serdecznie dziękuję. Do każdej z tych 55 osób kieruję serdeczne podziękowania, a teraz pikujmy Kayle i widzimy się na ekranie wczytywania postaci. W naszej drużynie Kayle, Mundo, Ekko, Ezreal oraz Yumi Yumi, u przeciwników Vayne, Pantheon, Fizz, Lucian oraz Alistar. Mamy Mundo jako tanka, przeciwnicy mają Alistara jako tanka, Mundo na piątym poziomie maestrii, bodajże szóstym poziomie maestrii, Ezreal na czwartym, Yumi na czwartym. U przeciwników Vayne na topie to może być problematyczne. Jako Kayle jesteśmy stricte late game'ową postacią. Gramy z runką zabójcze tempo, widzimy, że Vayne również. Pantheon na dżungli jest silnym pikiem, do tego Lucian z Kraken Slayerem również może nieźle działać. Mamy na midzie Ekko, fajna postać, no i to Yumi. Yumi mnie mega ciekawi w tej grze. Natomiast, tak jak powiedziałem, Kayle jest mega late game'ową postacią, Vayne również. Tylko Vayne atakuje z dystansu, więc być może będziemy mieli problem z last hitowaniem, z farmieniem się. No i to może być delikatnym kłopotem. Natomiast bądźmy dobrej myśli i miejmy nadzieję, że tutaj ogramy Vayne. Gramy z buildem, już śpieszę z pokazaniem wam buildu. Idźmy na topa, na solo linię. No i gramy z buildem Złodziej Esencji, Klinga Burzy, Zaklęcie Inercja, następnie Krwiopijec, Ostrze Nieskończoności, a na końcu Moc Trójcy. Build ten działa naprawdę przyjemnie, no ale pytanie, jak zadziała przeciwko AD Carry. Bo przeciwko AD Carry jeszcze nie grałem. Zaczynamy z trzecią umiejętnością. Krótki cooldown, dodatkowo autoatak na dystans. Jest to świetna umiejętność rozpoczynająca tak naprawdę. No i problem polega w tym, że co? No, że nie mamy tak naprawdę aktualnie podejścia do Vayne. Ona będzie nas dosyć mocno, no po prostu trzymać na dystans. Już widzimy, że ona nie puszuje. Ona trzyma linię, więc może być naprawdę ciężko.
Bang, ależ pięknie ugrana akcja na samym początku. No, mieliśmy delikatną przewagę tak naprawdę. Na początku nastakowaliśmy naszą pasywkę, za chwilę wam opowiem o umiejętnościach, tylko wzbierzmy tę falę minionów i wycofajmy się kupić przedmiot. Będziemy mieli teraz przewagę na linii i to może być dla nas tak naprawdę idealnym początkiem i gwoździem do trumny dla Vayne. I teraz trochę o umiejętnościach. Nasza pasywka działa w ten sposób, że ładuje nam się pod maną pasek energii. Ja sobie pozwolę nawet przeczytać wam, jak działa pasywka. Kayle zostaje wywyższona, gdy zdobywa kolejne poziomy. A to nie tak. To nie jest to. Halo. No dobra, generalnie zwiększa nam się attack speed, albo ataki ogólnie? <laughs> No nie wiem, nie wiem. W każdym razie wraz ze zdobywaniem kolejnych poziomów Kayle zdobywa coraz to potężniejsze wzmocnienia. Na poziomie piątym autoataki Kayle stają się dystansowe. Na poziomie 10. autoataki Kayle wybuchają dodatkowo. No i nasza trzecia umiejętność, czyli to wzmocnienie autoataku, również zadaje obszarowe obrażenia. Aktualnie trafia tylko w jeden cel. No i na 15. poziomie premia wybuchowej umiejętności nie znika, w sensie nasza pasywka jest cały czas naładowana. No widzicie, Vayne gra bardzo dobrze, mamy mega ciężką linię, tym bardziej, że trzyma cały czas te miniony pod swoją wieżą, no jest naprawdę ciężka linia. Idzie tutaj Xin bodajże, tak? Czy kto to poszedł? Albo Pantheon, to chyba raczej Pantheon był. Więc no tym bardziej musimy uważać, jesteśmy bez many, jesteśmy ciągle obijani przez Vayne. No jest mega ciężko, tyle mogę tylko powiedzieć. Ona trzyma nas z daleka od farmy. No jest naprawdę dobrym graczem. Nawet nie do końca wiem, jak przeciwko niej walczyć. Ona ma gigantyczną przewagę aktualnie. Postarajmy się przede wszystkim tutaj farmić. Postarajmy się nie tracić tutaj przewagi. No i liczmy na... Co? Nie, nie, nie. Co się dzieje? Nie. Aaaa. Spingujmy tylko tutaj, że potrzebujemy pomocy, no bo tutaj bez pomocy może być naprawdę ciężko. No mega mocno nas trzyma tutaj odepchniętych.
Środkowa wieża jest atakowana. Górna wieża jest
Pytanie, czy Ekko ją zabije? Raczej nie. Wydaje mi się, że troszeczkę zbyt szybko Wbiliśmy się. Straciłem last hita, ale mamy już piąty poziom. To jest przyjemne. Wycofajmy się teraz na bazę. Mamy już piąty poziom. To jest o tyle przyjemne, że nasze ataki teraz są dystansowe, dzięki czemu możemy po prostu lepiej, łatwiej, prościej last hitować. No ale jak widzicie, no naprawdę jest tutaj ciężko, pomimo tego, że mamy jednego killa, Vayne nawet nie tak znacząco. Myślałem, że będzie znacznie bardziej znacząco w goldzie odstawać, ale wcale nie ma takiej dużej, dużej przewagi. My dużo straciliśmy teraz farmy, niestety, no ona ma prawie siódmy poziom, my zaledwie prawie szósty, a u nas poziomy są priorytetowe. No naprawdę bardzo dobry pick przeciwko Kayle, tak naprawdę, tak całkowicie szczerze. Dobra, słuchajcie, chcemy tutaj oszczędzać manę. Chcemy oszczędzać manę, chcemy puszować, ona ma teraz mało HP, mamy przewagę w przedmiotach, mamy przewagę w życiu, mamy przewagę w manie, więc wykorzystajmy ją.
Górna wieża jest atakowana.
Za chwilę wstanie Herold, dobrze byłoby go zrobić, natomiast trochę o umiejętnościach, bo zapomniałem wam o nich opowiedzieć. Pierwsza umiejętność jest to rzucenie przed siebie pocisku. Oj, czy chcemy atakować pod wieżą? Wątpię. Bardzo ładny gank ze strony Mundo. Naprawdę ładnie pod wieżę, plus z naszym ultem tutaj pięknie to wszystko zadziałało, słuchajcie. Więc pierwsza umiejętność jest to rzucenie noża przed siebie, sztyletu, jak zwał, tak zwał. On się rozpryskuje na pobliskie postacie, przez co... Czy my weźmiemy wieżę? Przez co możemy zadawać tak obszarowe obrażenia. Druga umiejętność jest to heal wraz z przyspieszeniem. Healujemy delikatnie siebie lub sojusznika, lub siebie i sojusznika i przyspieszamy się i sojusznika, <laughs> że możemy po prostu szybciej biec o chwilkę. Trzecią umiejętność jest to wzmocnienie autoataku. Do piątego poziomu on staje się obszarowy po prostu, w sensie dystansowy, a po 10. poziomie, jeżeli mamy kayle, no to on jest obszarowy, że on po prostu zadaje obszarowe obrażenia, no a ult jest to nietykalność, taka inercja na 2,5 sekundy, do tego zadajemy obrażenia w okręgu po pewnym czasie. Teraz dobrze byłoby zabić Vayne. No ale chcemy dobić, słuchajcie, ten 10. poziom. No, naszym priorytetem tak naprawdę jest dobicie poziomu 15. Dopiero wtedy będziemy mogli mówić o prawdziwej potędze Kayle. Natomiast i tak już...
Pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Czy ona padnie? Nie! Jeden autoatak od wieży. Źle użyty exhaust. Źle użyty exhaust. Tutaj powinniśmy się farmić. Mamy przewagę, nie traćmy jej. Nie traćmy jej. 4700 golda, 4800. Vayne ma zaledwie 300 golda przewagi, powinna mieć znacznie więcej przeciwko Kayle. No a nie ma. Więc tutaj no nie traćmy tej przewagi, po prostu nie dawajmy się tak głupio zabić, starajmy się dalej farmić. Naszym priorytetem jest tak naprawdę, tak jak powiedziałem, dobicie do tej 15 poziomu. Niestety chyba straciliśmy smoka, tam walka na topie się dzieje, seryjny zabójca dla... Mamy smoka dla naszej drużyny, seryjny zabójca dla naszego sojusznika. Nie wiemy, gdzie jest Vayne. Ona by mogła się wycofać na topa, mogła się wycofać po przedmioty i zaraz tutaj do nas wróci. Nasza drużyna nie żyje, no my dużo nie pomożemy. Przede wszystkim, tak jak mówię, musimy się tutaj farmić. Mamy zaledwie 8. poziom, więc dużo nie jesteśmy w stanie zrobić, ale i tak już tutaj zaczyna fajnie działać, a po kolejnych przedmiotach będzie to działało jeszcze lepiej. Użyjmy tutaj Warda, żeby tutaj Vayne nas nie zaszła. Mid jest spuszowany delikatnie, ale to nie szkodzi. Możemy tutaj sobie zabrać te tutaj golemy, ale tutaj jest niestety ward, więc Herolda nie weźmiemy. Vayne gdzieś tutaj się czai, więc to jest również niebezpieczne. Mamy 13 sekund do exhausta. Tracimy czas. Aktualnie tracimy czas, nie robiąc nic. Vayne nie odpuszowuje. Mogłeś poczekać. Serio, mordo, mogłeś poczekać chwilę. Tutaj zaraz może Vayne gdzieś iść. Dokładnie, idzie już. Udało się zabić przeciwnika. Pięknie, 3-1. Herolda dobrze byłoby wziąć. Nie wiem, czy nam się uda. Teraz mamy dobry moment, ale ja skoczę mida odpuszować, bo jest tutaj Fizz, który puszuje. A dla nas to jest dodatkowy exp, który może nam się przydać. Idzie tutaj Fizz na Herolda, więc postarajmy się go teraz obronić tutaj Mundzioka. No i wziąć tego Herolda. Myślę, że teraz możemy go tutaj zrobić. Ja pozwolę sobie tutaj zwardować. Vayne jedna sekunda, więc nie powinna zdążyć dojść. Pantheon na topie, Fizz obity, więc mamy okazję do tego. Pięknie, mamy Herolda dla Mundo. My wracajmy na bota po farmę, na Baron Lane'a tak naprawdę po farmę. Ona nam się tutaj ogromnie przyda. Za chwilę 10. poziom, więc zdobędziemy ogromny burst do obrażeń dzięki swojej pasywce, która na 10. poziomie sprawia, że nasze autoataki wraz z trzecią umiejętnością są obszarowe. No i sprawdźmy, co się dzieje na midzie. 30 sekund do ulta. Vayne puszuje bota, więc wróćmy defować. Nie chcemy stracić tej wieży. Mamy 10. poziom. Fajnie, duża przewaga na pewno.
Atakować tego bohatera.
Okej, może nas zabić. Tutaj nie ma co, no ona ma przewagę, tak? To jest AD carry, który jest silna przede wszystkim.
Koniec serii.
Bęk, nie macie, ależ pięknie ograne. Obawiam się, że tutaj dokładnie Alistar gdzieś się pojawi. Widziałem go w tym miejscu, gdzie był przy Heroldzie, ale nie spodziewałem się, że on tak szybko, no, przyjdzie tutaj z góry, no i jeszcze dodatkowo spleszuje, aby nas tutaj zabić. Bardzo ładnie Alistar. Ale przyjemne jest to, że Vayne ograliśmy. On jest tutaj 1-4, my jesteśmy 4-2, mamy 7100 golda, teraz my mamy 300 golda przewagi. No i naprawdę przyjemnie to wygląda, tym bardziej, że no cały czas zyskujemy tą przewagę, cały czas się snowballujemy na full buildzie. Kayle, jeżeli odpowiednio się pozycjonujemy, ona potrafi robić pęto, ona po prostu stoi z tyłu, autoataki, jep, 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 jep. No i przeciwnicy spływają, przeciwnicy nie są w stanie. Ojejku, tutaj boję się, że Yuumi nie przeżyje tego dokładnie. My niestety nie mamy tutaj. Nie mamy tutaj... Zobaczcie, jakie duże obrażenia. Nie mamy jeszcze ulta, więc tutaj dużo nie zrobimy. Świetnie, spłynęła. Myślę, że teraz jesteśmy w stanie zabić tutaj Alistara bez używania umiejętności, dokładnie, bez używania ulta. No i wracajmy na mida, weźmy jeszcze tutaj tego krabika, który chodzi po rzeczce. No i chciałem iść na mida, ale raczej... Oj, nie tego ulta zużyłem. Możemy umrzeć, dokładnie, niestety. Użyłem ulta na Mundo, a chciałem użyć na Ekko. Mogłem go również zachować, nie był tutaj ten ult potrzebny. W każdym razie 6-3, nieźle. Czy Mundo zabije? Nie. Pantheon uciekł na low dzięki swojemu ultowi. Tutaj walka przeciwko Lucianowi. Widzimy, że no niestety Lucian zabija Yuumi. Yuumi nie zdążyła wejść w naszego sojusznika. Jest Alistar, jest Vayne. To będzie śmierć dla naszej drużyny niestety. Ezreal może uciec, jest tutaj tam bardzo low. Czy mu się to uda? Czy mu się to nie uda? Moi drodzy, na pewno Vayne go goni, dokładnie użyła ulta. Ezreal ucieka, bardzo mało HP Vayne, ale niestety Ezreal nie żyje. Smok raczej dla drużyny przeciwnej. Raczej tam dużo nie zrobimy. Mamy 30 sekund do ulta, raczej jak pójdziemy, to umrzemy. Jest tam Pantheon, jest Vayne, oj, to się bardzo źle może skończyć. No dokładnie, bardzo źle to się skończyło. Tutaj Pantheon, Alistar w sensie, nas trzymał z daleka. Yuumi w nas nie zdążyła wejść. Ekko tam walczył, ale dużo nie był w stanie zrobić. Tutaj myślę, że Mundo może zabić teraz Vayne dokładnie oraz z Yuumi może sobie poradzić pięknie z Fizzem, który raczej tutaj nie powinien uciec. Dokładnie, dwa trupy dla Mundo. Pantheon jest na topie.
Herold idzie botem, za chwilkę wstaje Lord, Baron. Baron wolno dojrzewający, on sobie tutaj teraz dojrzał. No i dobrze byłoby go zabić. Budujemy teraz krwiopijca, chociaż ja nie wiem, czy ten krwiopijec jest takim dobrym wyborem. Myślę, że tak, bo jednak nasze autoataki będą tutaj cały czas tutaj troszeczkę się healować. No ale tutaj Infinity Edge, moc trójcy zwiększył nam znacząco zadawane obrażenia, ale to wszystko na spokojnie. Mamy dopiero 12 poziom, dobrze będzie dobić 15, dzięki czemu nie będziemy musieli naszej pasywki stakować. Chciałem pójść odpuszować na bota, ale widzę, że tutaj się dzieje walka, więc udajmy się tam za chwilę może dojść Wayne, może dojść kolejny przeciwnik, więc dobrze będzie tam być, chociaż nasza drużyna pięknie sobie poradziła. To jest dobry moment na Barona. To jest dobry moment na Barona, nie żyje Pantheon. Ja bym zrobił Barona, słuchajcie. Oj, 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 nie zdążyłem użyć... Bęk, nie ma ich i tutaj również Fizz nie żyje. Pięknie ograna akcja, dwa trupy dla Ezreala, chociaż nie udało się uratować niestety Mundo, ale i tak pięknie to wyszło. Myślę, że weźmiemy jeszcze kolejną wieżę nam idzie. 7, 4, 3. Jak widzicie, Kayle jest naprawdę silną postacią. Czy chcemy to wygrać? Pięknie, ależ tutaj rozegrana akcja. Jeden kill dla nas, jeden kill dla Ezreala i to może być koniec, słuchajcie. Być może nawet nie zdążymy dobić 15 poziomu. Tak się właśnie kończą gry Kayle. Dajcie znać, co myślicie o tej postaci w komentarzu. Ja wam bardzo dziękuję za poświęcony czas, za uwagę. Fajnie, że byliście. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, które pojawiają się w środę o godzinie 15, w piątki o godzinie 15 oraz w niedzielę o godzinie 12. No, dzisiaj to by było wszystko. Życzę wam miłego dnia lub miłej nocy. No i co? I fajnie było. Fajnie. Naprawdę przyjemnie mi się grało. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.